E, można powiedzieć bardzo krótko, osiągnęliśmy cel, e, jaki przed nami postawiono po tym okresie słabszej formy i, i spadku w pewien dołek. E, nie było łatwo się z niego wydźwignąć, ale cel został osiągnięty i to jest najważniejsze. Zespół dzisiaj pokazał charakter, pokazał ogromną ambicję, pokazał to, że bardzo mu zależało, żeby na tym, w tej lidze zostać. Tak jak wcześniej wspominałem, ci zawodnicy zasługiwali na to, żeby być w tej lidze i dzisiaj wielkie gratulacje dla nich, bo to oni są ojcami tego zwycięstwa i, i nic nie pozostaje mi innego, jak im pogratulować.
Panie trenerze, w tym dzisiejszym meczu w Legnicy, można powiedzieć, oglądaliśmy dwie różne połowy. Nie wiem, czy się pan zgodzi.
Rzeczywiście w pierwszej połowie nie do końca weszliśmy dobrze w ten mecz, byliśmy troszeczkę ospali, trochę błędów taktycznych. Nie spodziewaliśmy się, że Miedź zmieni aż tak mocno swój sposób gry w porównaniu z tym, co mieliśmy na analizie. W przerwie na to zareagowaliśmy, zmobilizowaliśmy się i w drugiej połowie wydaje mi się, że osiągnęliśmy nie tylko optyczną przewagę, ale mieliśmy więcej sytuacji, mnóstwo stałych fragmentów gry i walczyliśmy o zwycięstwo do ostatnich minut i za to należą się brawa dla mojego zespołu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek chciałem powiedzieć, że dokonałem w mojej drużynie aż w sumie dziewięciu zmian w podstawowej jedenastce. Był to świadomy wybór. Chciałem w ten sposób przede wszystkim pokazać tym zawodnikom, że z mojej perspektywy zawsze będzie liczył się cały zespół i jakby w nagrodę za ciężką pracę na treningach. Dzisiaj wyszliśmy po prostu troszeczkę inną jedenastką. Zawodnikom należy się, należą się słowa pochwały. W większości zrealizowali założenia taktyczne. No niestety przy jednej sytuacji popełniliśmy błąd i sprowokowaliśmy rzut karny, po którym przeciwnik strzelił wyrównującą bramkę, ale w większości spotkania mecz był pod naszą kontrolą. Na pewno kończymy ten sezon zasadniczy remisem, z którego nie do końca jesteśmy zadowoleni, ponieważ zawsze będziemy grali, a w szczególności u siebie o, o zwycięstwa. Natomiast już koncentrujemy się do najbliższego meczu barażowego, pierwszego z tych meczów barażowych we wtorek. I już dzisiaj mogę powiedzieć, że zrobimy wszystko, aby ten mecz wtorkowy wygrać.
Dziękuję trenerze. Mamy jeszcze jedno pytanie. Piotr Kamieniecki pyta: panie trenerze, prośbę, proszę o ocenę Radomiaka, barażowego przeciwnika, a także o kilka słów na temat oczekiwań przed spotkaniami, które mogą decydować.
Ja nie będę tutaj oficjalnie analizował drużyny przeciwnej, mogę tylko powiedzieć, że w ogóle nie, nie kalkulowaliśmy. Tak jak powiedziałem, od początku mojej pracy koncentruję się zawsze na najbliższym meczu, każdy z tych najbliższych jest najwa-, najważniejszy. Nie inaczej było w dniu dzisiejszym, również nastawiłem zespół na grę ofensywną. Natomiast no, remisujemy, mamy tylko jeden punkt, ale w każdym będziemy grać o te, o te trzy punkty. Natomiast jeżeli chodzi o analizę przeciwnika, cieszymy się, że w tych barażach jesteśmy i nie kalkulowaliśmy, z kim będzie nam wygodniej grać. Po prostu będziemy grali w tej sytuacji z Radomiakiem i zrobimy wszystko, żeby zagrać najlepiej, jak potrafimy i na pewno będziemy grali o zwycięstwo.